Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zaczynamy od różnych zabaw z dziećmi. Milanek już tutaj, zobaczcie, wyciął lody. O, mamy miętowe, waniliowe, zostały nam jeszcze czekoladowe i truskawkowe. Tutaj już mamy rożek. O, teraz będziemy przyklejać gałki. Jakie lody chcesz?
This.
On top. O tak. Mamy lody truskawkowe. <laughs> Takie fajne lody. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
I lody gotowe, proszę bardzo, takie duże jak Milanek. Ślicznie, kochani, to zrobiłeś, przepięknie. Hej, hej, kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę, jak zwykle sobota, niedziela, to ja wtedy właśnie nagrywam, gdyż w tygodniu pracuję i jakoś tak braknie mi czasu, a weekend poświęcam tak na nagrywanie, żeby pokazać Wam, co tam u nas słychać. Dzisiaj ja już wyszykowana jestem, jak widzicie tutaj na załączonym obrazku. Dzwoni do mnie mąż, także muszę na chwilę przerwać nasze... Wracam, kochani, ponownie. Mąż mi dzwonił, bo chciał się zapytać, co kupić w sklepie. On zajechał po pracy do sklepu. Mamy taki duży, duży sklep, gdzie po prostu wszystko tam w nim jest. I tak pomyślałam, powiedziałam mu, co potrzebne jeszcze na święta wielkanocne. Nie mam jadłospisu, jeszcze nie mam żadnego planu, nie wiem, co będę robić. To na razie tylko tak mniej więcej powiedziałam mu, że owoce potrzeba, bo już skończyły nam się, mam ochotę na kiwi, bo już też zjadłam kiwi, jabłuszka, także takie rzeczy do zjedzenia. A witam się z Wami bardzo serdecznie. Przepraszam, że tak urwałam szybko nasze powitanie, ale już jestem z powrotem. Rozjaśniło się na dworzu, naprawdę zrobiło się przepięknie, padał dzisiaj deszcz, było naprawdę bardzo pochmurnie i bardzo tak jakoś na dworzu smutno, ale już mamy słoneczko, jak jest słoneczko, to już wszystko się chce. Naprawdę jest przepięknie, teraz wyjdę sobie na balkon i zobaczę, bo powinno być 65 stopni Fahrenheita, także idę zobaczę, czy naprawdę czuć tą ciepłość w powietrzu. Idziemy na dwór, zabieram Was ze sobą. Kochani, jak fajnie, naprawdę czuć wiosnę. Dzisiaj po tym deszczu mamy taki zapach właśnie bardzo, bardzo fresh. I to słoneczko teraz tak fajnie nam ociepla tą pogodę. Nie no, jest cudownie, naprawdę jest cudownie, ale jestem przeszczęśliwa, że już coraz fajniej, jest coraz zieleniej, już wszystko się budzi do życia. Nasze drzewa tutaj na froncie też już wypuszczają pączki, mają takie czerwone. Jestem zadowolona po prostu.
Zobaczcie, kochani, tutaj mam ten wielki dzbanek, co jeszcze kupiłam w tamtym roku i na święta Bożego Narodzenia miałam takie fajne łodyżki iglaste, a teraz postanowiłam, że włożę coś takiego bardziej wiosennego i włożyłam właśnie bazie. W tamtym tygodniu moja siostra przywiozła mi parę gałązek, także włożyłam tutaj i wydaje mi się, że pięknie to wygląda, bardzo już świątecznie. Milanek pomaga mi tutaj sprzątać, proszę bardzo. No ślicznie, dziękuję Ci, pomagasz mi bardzo. Tak? Cieszysz się, że mamusi pomagasz? Fajnie? Fajnie? Fajnie?
I ile bilet?
Nie ma już, jeszcze trochę zostało. Kochani, będę robiła babeczki takie malutkie, bo Julianek sobie zażyczył, także mamy tutaj wszystkie składniki, będą potrzebna nam mąka, jeden kubeczek, gdzieś tak 3/4 kubeczka cukru mam już tam właśnie przygotowany, proszek do pieczenia, 1,5 łyżeczki, jedno jajko, o jajka nie wyjęłam jeszcze, także muszę wyjąć, pół kubeczka mleka, tutaj mam rozpuszczone masełko, gdzieś 25 gram i mam tutaj truskaweczki. Oni niedużo lubią truskawek w babeczkach, także troszeczkę tylko im dałam. Zaraz zaczynamy wszystko miksować, pokażę Wam krok po kroku, jak to robię. Zobaczcie, jakie mam fajne papilotki akurat na święta. Piszę tutaj właśnie Happy Easter. No są prześliczne, także użyję je do robienia właśnie naszych babeczek. Także raz, dwa, trzy i babeczki gotowe. Już włożyłam do piekarnika, a piekarnik nagrzałam do 180 stopni. Będę tak piekła. Wydaje mi się 20-25 minut, w zależności jak to tam wyjdzie. Sprawdzę sobie patyczkiem potem, czy już jest gotowy, czy nie. Także czekamy na babeczki, ja trochę posprzątam i w międzyczasie jak posprzątam, to już babeczki będą gotowe. Babeczki wyciągnęłam z piekarnika, mamy je gotowe. Teraz położę sobie na taką paterę i będziemy kosztować. Zobaczymy, czy dobre. Jak myślisz, Julianek?
Będzie dobrze.
Będzie dobra. No to zaczynamy przekładać. Pomagaj mi, Julianek, dasz radę?
Test na żywo. Ale dobra. Przepyszna. Zobaczcie. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Zamknę oczy. No, przepyszna. Bardzo dobra. Jak Janek, dobre? Pycha. Naprawdę pycha. Polecam. Dobry przepis. Milanek tutaj zaprosił mnie do zabawy wspólnej. Mamy taką grę. Tutaj mamy różne ubrania, różne profesje, tak jak widzicie. I można dobierać sobie ubranka i dekorować naszych panów lub pań. Dobrze? Robimy? Milanek już się nie może doczekać. Dobra, robimy. Przed chwilką zrobiłam smoothie dla dzieci. Mam tutaj, o, już gotowe. Właśnie wymieszałam. I one są z mrożonych owoców, także będę musiała troszeczkę podgrzać dla Milanka, żeby nie było za zimne, bo on się jakoś kaszle, nie wiem czemu. I zaraz dzieci zobaczą, czy im smakuje. Dzieciaczki już piją właśnie te smoothie, bardzo im smakuje, tak żeście widzieli, Milanek postawił kciuka, że naprawdę jest smaczne, także fajnie, cieszę się bardzo. A ja chciałabym zaprosić na filmik, który zrobiłam wczoraj. Wczoraj byłam w sklepie, w paru sklepach w sumie i zrobiłam wideo dekoracji świątecznych na Wielkanoc, także zobaczycie, co tam fajnego jest u nas w Stanach. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem w sklepie, który się nazywa Michael's i na samym początku, na samym wejściu, tak jak widzicie, tutaj mamy wejście, mamy tutaj dużo kwiatów takich wiosennych. Ja nie przepadam za kwiatami sztucznymi, lubię bardziej kwiaty żywe, ale naprawdę dla tych, co uwielbiają takie kwiaty, to tutaj jest naprawdę bardzo dużo tego wszystkiego. Tutaj widzicie, można jeszcze sobie taką kompozycję zrobić z na przykład cytrynek, nawet można dodać takie coś. O, tu mamy też takie fajne <laughs> skrzaty cytrynowe. Że dużo tego wszystkiego. Jak na razie. Poszukam i zobaczę, czy coś innego znajdę. O, tutaj jak fajnie na niebiesko, to już takie letnie są ozdoby. Ja tutaj widzę. Na przykład bardzo mi się podoba taka kula ozdobna. Ciekawe to.
Znalazłam tutaj takie fajne świeczuszki z suszonymi jakimiś roślinkami, ale nie pachną w ogóle. Tu mamy taką ozdobę. Tutaj też mamy takie coś. <laughs> I taki przepiękny, naprawdę fajniusi zajączek. A tutaj zobaczcie, jakie słodkie to. <laughs> Zobaczcie. Cudowne, po prostu słodkie. Mamy następne, też takie fajniusi. I piesek nawet jest, wow. O, a ten taki wielki, też fajny. Jakie słodziakowe. <laughs> Ale mi się to podoba bardzo. Taki też fajny z jajkami. A tutaj jaka fajna sekcja. Zobaczcie, mamy takie drewniane różne ozdoby, które można kolorować farbkami i samemu po prostu sobie dobrać kolory, jakie byśmy chcieli. I tak udekorować. Bardzo fajny pomysł, naprawdę, nawet dla dzieci. Przysiądę Wam tutaj, kochani, pokazać, co kupiłam dla Julianka i dla Milanka w sklepie. Te ubranka są z sklepu, który się nazywa TJ Maxx. Mam parę bluzeczek, mam też parę spodenek. Także pokażę Wam i zobaczycie, jakie to są naprawdę fajne rzeczy na lato. Ja już spragniona lata. Tu mam taką fajną bluzeczkę dla Milanka.
Oh no, zim, zim, zim.
No podobała mi się bardzo, także wzięłam i nie była droga.
The crocodile is your butt, and he comes in your butt.
Super. Następna też bardzo fajna. Też tutaj czuję już lato.
And he doesn't come your butt, nothing like.
Widzicie, jakie fajne dekoracje wyszyte. Bardzo mi się podoba.
Yeah? The same crocodile.
Trzecia. Zaszalałam, ale świetna ta też jest bluzeczka.
Well, no, the
Taka uniwersalna, może być dla dziewczynki, dla chłopczyka, bo była akurat w sekcji dla chłopczyków.
that Okay?
Tu mam następną, ta mi się bardzo podoba. Jest prześliczna. Świetna. I spodenki też mam. Dwa pary. Takie jedne i takie drugie. Także zadowolona jestem, fajnie, bo w pasie jest właśnie wąsko, a Milanek jest bardzo szczuplutki, to wydaje mi się, że będą na niego dobre. Jeszcze nie przymierzałam, tylko tak sobie sama myślę. A dla Julianka też mam bluzeczki na lato. Zobaczcie, jaka fajna. Widzicie? Tu mamy taki motyw palemki, także fajnie. Już letnio. Tu mamy też palemki, jak na Florydzie.
Fajna. I ostatnia bluzeczka. Tu mam taką deskorolkę. Też taka chłopięca, fajna, ale kolorek mi się bardzo spodobał i ten motyw też przewodni mi się bardzo podobał. Także chciałam wam się podzielić właśnie, co kupiłam i naprawdę wszystkie te bluzeczki były naprawdę tanie. 4,99, 5,99, ta na przykład, no ta, bo wiadomo, że jest większa, ona kosztowała 8 dolarów. Także super cena, jestem bardzo zadowolona i mam nadzieję, że jeszcze więcej spotkam takich ubranek, bo wiadomo, dzieci jak chodzą do szkoły, do daycare, potrzeba dużo tego wszystkiego. Idziemy? Gdzie idziemy?
I see cuddle.
O, idziemy się przytulać, dobrze. Idziemy właśnie już spać, idziemy się przytulać.
Cuddle.
Mua, idziemy.
5 minutes like that.
No, tak, 5 minut będziemy się przytulać? Dobra, to idziemy się przytulać.
5 minutes.
5 minutes. 5 minutes. Kto się będzie przytulał? A?
Musa and Mianek.
Mamusia i Milanek? Okej. Dobrze, to kładziemy się. Będziemy się przytulać.
I know time.
Alone time. Oh yeah, alone time. Także widzicie, my taką mamy rutynę, żeby przyjść tutaj jeszcze przed spaniem dzieciaczków, żeby poprzytulać się w łóżku, po prostu porozmawiać sobie, tak?
I love the eyes.
I wtedy po jakimś czasie dzieciaczki idą do pokoju i idą spać, tak? Ale lubisz się przytulać, tak?
Tak.
No pewnie, że tak, przytulanie jest super.
We are super duper late.
Mamy już lampkę zaświeconą tutaj w pokoju. A co tutaj pokazujesz swoją skarpetkę?
<laughs>
A my sobie leżymy tak fajnie. Fajnie.
That's your foot.
O, Julianek nawet do nas przyszedł. Fajny miałeś dzień? Fajnie było dzisiaj? Dawaj tu nogę. Fajnie było dzisiaj? Bawiliśmy się super, moim zdaniem. O, moje kochane dzieciaczki.
Look at your head. Did you say no?
Zanim Julianek przyjdzie, to my tutaj sobie leżymy i się przytulamy. Tak, Milanek? No. I się bujamy na fotelu. Uuu, jaka ciemność!
That's the radio right here.
Zobaczcie, jakie mamy fajne rzeczy na suficie. Milanek sobie wybrał dzisiaj biały kolor, także jest biały. Good night! Pa, pa, kochani! I love you! <laughs> Próbujesz dostać? Pa, dostać do kamery. Pa, Julianek!
Pa.
Pa, kochanie!
Jak widzieliście, dzieciaczków położyłam już spać. W sumie to tylko Milanek, bo Julianek to go tak usypia, a za chwilę przyjdzie i jeszcze będzie jadł kolację, bo mówił, że jeszcze sobie mleczko wypije, jeszcze pewnie coś sobie tak przekąsi lekkiego na wieczór. A ja z Wami będę się już żegnała. Dziękuję, że byliście ze mną. Jutro mamy plan pojechać zbierać jajka, egg hunt to się nazywa tutaj u nas w Stanach Zjednoczonych. Będzie też zając wielki, można będzie z nim sobie zrobić zdjęcie. Będzie też traktor, będziemy na przyczepce sobie jechać, żeby pojechać do tego miejsca, gdzie będziemy te jajka zbierać. Także jutro zapowiada się bardzo fajny dzień. Ma być trochę chłodno, 50 stopni, ale nic nam nie przeszkodzi. Założymy grube kurtki i będziemy się fajnie bawić. Także dziękuję Wam, że byliście ze mną. Zapraszam Was na jutrzejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, a ten filmik też mam nadzieję, że Wam się spodobał. I postawcie kciuka w górę, jeśli tak jest. Oraz zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. Także dziękuję Wam, kochani, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, buziaki.